I'm here in New York. Oh, say fuck you pigs with the fucking stupid star. You murderous criminals feeding fucking weapons of war.
Proszę.
Przepraszam, ja proponowałam to tobie.
Ale mruga pan.
No tak, ale to tik nerwowy.
No.
Ojej, nie szkodzi, wypije się i te. Przerwa w piciu grozi życiu. Przepraszam bardzo, ale umowa była taka, że wypijemy ćwiartę i pójdziemy do mnie do domu.
To, co bylo včera, není každý den a já potkal jsem dívku, byla krásná jako sen a já ji tak rád mám.
O je, je, je.
A já ji tak rád mám.
O je, je, je.
A z té velké lásky stal se ze mě chuligán.
TVP Kultura zaprasza na cykl Cały Kieślowski, pierwszą w historii telewizji pełną prezentację twórczości jednego reżysera. W ciągu niespełna miesiąca pokażemy 27 filmów. Najgłośniejsze fabuły, filmy dokumentalne, etiudy szkolne i spektakle teatralne. Prezentacji dorobku reżysera towarzyszyć będą specjalne bloki tematyczne. Krzysztof Kieślowski – Początki. PRL według Kieślowskiego. Krzysztof Kieślowski w teatrze telewizji. Krzysztof Kieślowski – Finał. TVP Kultura w 10. rocznicę śmierci Krzysztofa Kieślowskiego.